Siema, tu Wahacz. Lifting Peugeota 508 pomógł mu, ale niestety nie w 100%. Druga generacja tego modelu pojawiła się w 2018 roku, w 2023 przeszła lifting, a ja teraz powiem, jak radzi sobie 508 w swoim najbardziej aktualnym wcieleniu. Jednym z miejsc, w którym pojawiły się zmiany, jest wygląd nadwozia i pod tym kątem testowane auto po liftingu sporo zyskało. Przed liftingiem 508 też wyglądała moim zdaniem niczego sobie i Peugeot zaprojektował dla tego modelu bryłę nadwozia bardzo dobrze opierającą się upływowi czasu, ale jednak po detalach czuć było trochę ten upływ, a teraz dostaliśmy bardziej wyrazisty, świeży i nawiązujący do współczesnej stylistyki marki projekt, który też, co istotne, naturalnie komponuje się z ogólnymi kształtami nadwozia i nie ma tutaj wrażenia dokonywania zmian na siłę. Najbardziej uwagę zwraca przednia część z nowymi paskami do jazdy dziennej, a także ostrzejszym kształtem grilla z ciekawym wzorkiem, bo linii bocznej i tyłu projektanci za bardzo nie ruszali. Do jazdy dostałem 508 w wersji GT, czyli tej bogatszej z rozsądnych, bo na czele cennika znajduje się Peugeot Sport Engineered, występujące tylko z hybrydą plug-in 360 koni mechanicznych i kosztujące ponad 300 tysięcy złotych, zatem jest to wersja dla ekstremalnych fanów testowanego modelu. A GT można zestawić z każdym silnikiem, wprowadza ono lepsze wyposażenie użytkowe, a także pakiet stylistyczny, który jednak jak na tę odmianę w Peugeotach jest bardzo skromny, bo zmienia się tylko kolor listwy na dole zderzaka z przodu na czarny. Dochodzą też inne felgi w rozmiarze 18 cali, które nie są jakieś ogromne jak na to nadwozie. Nowa 508 jest naturalnie dynamicznie zaprojektowanym autem, ale trochę szkoda, że wyraźniejsze zmiany i przyciemnienie grilla z przodu albo modyfikacja zderzaka z tyłu zarezerwowano dla odmiany 360-konnej, którą realnie mało kto kupi. Bez względu na wersję wyposażeniową dostaje się w 508 bezramkowe szyby w drzwiach, co jest miłym i poprawiającym w pewnym stopniu wrażenia z użytkowania tego samochodu dodatkiem. Nowe potrójne kły dobrze prezentują się również po zmroku, naprawdę konkretny efekt wtedy robią. Pełnią one też okazjonalnie funkcję kierunkowskazów. Z przodu w 508 po liftingu zawsze znajdują się debiutujące w tym modelu matrycowe światła LED. W kierunkowskazach w lusterkach już takie zwykłe diody także się znalazły. Tylne światła zostały trochę przemodelowane i efekt 3D w nich obecny jest moim zdaniem obecnie trochę mniej ciekawy i też mniej szczegółowy niż wcześniej. Wciąż jednak wypada on naprawdę ładnie, więc nie jest źle. W tej części nadwozia pojawiły się za to dynamiczne kierunkowskazy. Zadaniem matrycowych świateł jest pomaganie kierowcy poprzez pionowe wycinanie fragmentów wiązki, tak aby nie oślepiać innych kierowców, a zarazem maksymalizować doświetlanie pozostałej przestrzeni przed samochodem. LEDy w 508 radzą sobie z tym bez zarzutu, bo sprawnie wykrywają one inne pojazdy i wcześnie tworzą świetlny tunel, dzięki czemu nie zdarzały się sytuacje, abym musiał ręcznie ingerować w celu uniknięcia oślepienia kogoś.
Też pozytywnie oceniam precyzję, bo światła dosyć blisko przylegały do innych pojazdów i jadąc na przykład za kimś, zasięg doświetlania poboczy był duży. Nie są to konstrukcje wyróżniające się czymś bardzo jak na dzisiejsze czasy, ale całościowo działają naprawdę dobrze. No i w ramach ciekawostki mogę powiedzieć, że ich pewnym wyróżnikiem jest to, że po minięciu jakiegoś auta, gdy się ponownie zapalają, to robią to od zewnętrznej strony, a nie od wewnętrznej albo jednolicie, jak to zazwyczaj bywa. Nie ma to znaczenia użytkowego, ale tworzy, przyznam, całkiem fajny efekt, bo widać, jak światła zbliżają się do innego auta. Prawdziwym wyróżnikiem 508 po zmroku jest za to możliwość zamówienia kamery na podczerwień, która wcześniej niż oko wykrywa ludzi czy zwierzęta i daje o tym sygnał kierowcy. Kosztuje to ekstra 7000 zł, ale bardzo poprawia bezpieczeństwo, a dodając do tego udane matrycowe LEDy, to w testowanym modelu można mieć zestaw rewelacyjnie wspomagający podczas jazdy po zmroku. Projekt wnętrza w 508 nie zmienił się względem poprzedniego wcielenia. Moim zdaniem też nie musiał, bo koncepcja nazwana iCockpit z futurystycznymi, kanciastymi liniami w dalszym ciągu dobrze sprawdza się stylistycznie, zwłaszcza w modelu, gdzie siedzi się niżej. Chociaż też zdaję sobie sprawę, że jeden z filarów iCockpit, czyli malutka kierownica i widoczne nad nią zegary, dla części osób może stanowić większe wyzwanie w ustaleniu pozycji za tą kierownicą niż klasyczne rozwiązanie. Ja znalazłem takie ustawienie, że wszystko dobrze widziałem, a zarazem mogłem swobodnie obracać kierownicą, chociaż przyznam, ilość miejsca pod nią była wciąż mniejsza niż w powiedzmy zwykłych autach. Całościowo jestem jednak zwolennikiem tego pomysłu, bo małą kierownicą, która jeszcze dobrze się prezentuje, obraca się bardzo przyjemnie, jak w jakimś wyścigowym samochodzie, więc jeśli komuś ze względu na indywidualną anatomię iCockpit nie będzie utrudniał jazdy, to postrzegam go za zaletę testowanego modelu. Kabina 508 po liftingu podświetlona jest tak jak wcześniej, co oznacza, że mamy tutaj trochę dekoracyjnych źródeł światła i nie jest zbyt ponuro. Niestety nie można regulować kolorystyki tych elementów, a jedynie intensywność świecenia. Na szczęście niebieska barwa moim zdaniem dobrze pasuje do bieli, którą spotkać można na przyciskach i przełącznikach. Jeśli chodzi o kompletność podświetlenia, to nie ma tutaj żadnych braków. Najbardziej odczuwalną zmianą we wnętrzu testowanego Peugeota jest nowy system inforozrywki, który jest wręcz nieporównywalnie lepszy względem tego, co było wcześniej i w końcu można powiedzieć, że pasuje on do samochodu, jest godzien samochodu tej klasy. Chociażby mamy teraz możliwość zagospodarowania pełni przestrzeni bez marnowania się obszarów po bokach na różne widgety, których jest dużo, można sobie je dostrajać i czuję się, że ideą byłaby właśnie większość rzeczy ogarniać z poziomu tych ekranów domowych, ale wychodząc z tych ekranów też jest ok, jeśli chodzi o zaprojektowanie interfejsu, poza ustawieniami, gdzie te kategorie z lewej strony są trochę moim zdaniem chaotyczne i można by to dopracować, ale nie jest to wielki problem, a całościowo z tego systemu korzysta się bardzo dobrze. Mamy też dobrą szybkość działania, bezprzewodową integrację z smartfonami, zupełnie inny świat niż wcześniej.
Niestety wraz z liftingiem panel klimatyzacji nie pojawił się w formie fizycznej, tylko wciąż jest on w menu ekranowym, plus jest kilka dotykowych przycisków na dole, ale sterowanie temperaturą czy siłą nawiewu wymaga klikania w ekran. Dzięki temu, że mamy te widgety, jest to jednak zdecydowanie wygodniejsze niż wcześniej. Na zegarach za to Peugeot nie zastosował swojej najnowszej technologii, tylko przypudrował to, co było wcześniej, przypudrował w sensie zmienił szatę graficzną, ale koncept wciąż opiera się o kilku przygotowanych przez producenta zestawach informacyjnych na różne okazje, wraz z jednym osobistym, pozwalającym dostrajać to, co będzie z lewej i z prawej strony. Osobiście wolę większe możliwości personalizacji tego, co jest stosowane w najnowszych modelach tego producenta, ale pod kątem dostępu do tych najważniejszych danych wciąż tutaj to rozwiązanie wypada w porządku. Bez zmian pozostał również sposób obsługi z kierownicy, którego nigdy nie byłem zwolennikiem. Z lewej strony zmienia się motywy na zegarach, również dostraja głośność, po prawej niesymetrycznie mamy obsługę piosenek, dodatkowe funkcje audio, telefon, sterowanie komputerem odbywa się z prawej manetki, a tempomatem, joystickiem pod kierownicą jest to mocno rozproszone. Nie jest to też jakiś dramat oczywiście, ale Peugeot w swoich najnowszych tworach pokazał, że może być to bardziej skondensowane wszystko na kierownicy i wygodniejsze. Szkoda, że tutaj tak nie ma. Na tunelu środkowym zmienił się tylko styl wybieraka biegów z klasycznej dźwigni na bardziej minimalistyczne rozwiązanie. Ergonomicznie jest to moim zdaniem tak samo wygodne jak wcześniej. W sąsiedztwie mamy starter silnika, wybór trybów jazdy, wygodnie jest to zaprojektowane. Jest także schowek z złączem 12 V. W podłokietniku mamy dwa porty USB w standardzie C. Z tyłu mamy kolejne dwa USB, tym razem w standardzie A. Osobiście wolałbym jeden taki, jeden taki z przodu i z tyłu, no ale wciąż dobrze, że Peugeot nie zapomniał zupełnie o osobach posiadających starsze kable. Mamy tu także matę do indukcyjnego ładowania telefonu. Znajduje się ona na półce pod tunelem środkowym. Jest to kiepskie miejsce, ponieważ tego telefonu w ogóle na niej nie widać. Przejdźmy teraz do kwestii, w której lifting nie wprowadził pożądanych przez wielu potencjalnych klientów zmian, czyli do palety silników. Oznacza to, że w gamie dostaje się albo niezelektryfikowane jednostki o mocy 130 koni mechanicznych, albo mające od 180 koni, ale w tym przypadku mówimy o hybrydach plug-in, które podnoszą wyraźnie cenę samochodu. Dla przykładu, nawet słabsza hybryda 180 koni względem bazowej benzyny oznacza podwyżkę o 32 700 zł, a wariant 225 koni mechanicznych, który dostałem do testów, o 39 600 zł. Tworzy to dziurę w ofercie dla osób, które nie uważają 130-konnych silników za wystarczające w aucie tego typu, a też nie mają swojego gniazdka, aby ładować hybrydę plug-in, wykorzystać jej zalety, ewentualnie po prostu nie chcą takiego napędu. W przypadku słabszych silników, zwłaszcza trzycylindrowe, benzynowe 1.2 PureTech wydaje się tu nie na miejscu, bo 1,5-litrowy diesel R4 jeszcze ujdzie. Szkoda, że taka sytuacja Ma miejsce, a producent wprowadza egzotyczne 360 koni mechanicznych do tego modelu, które w sumie nie wiem, kto na przykład w Polsce kupi przy cenie 337 200 zł. No ale jest jak jest i jeśli ktoś zdecyduje się na odświeżoną 508, to dostanie dwie rozsądne półki wyposażeniowe, Allure i testowane GT. W Allure można liczyć na niezły poziom wyposażenia, który wystarcza do wygodnej jazdy z chociażby dostępem bezkluczykowym, kamerą cofania czy pokazywanymi matrycowymi światłami, ale też z rozczarowującymi brakami, biorąc pod uwagę cenę wyjściową auta w postaci absencji adaptacyjnego tempomatu. GT te braki uzupełnia, dodaje też trochę elementów stylistycznych i finalnie ją bardziej polecałbym, myśląc o tym modelu, który i tak tani nie jest. Wciąż jednak, aby doposażyć Peugeota 508 do poziomu prezentowanego na tym filmie, trzeba dorzucić trochę więcej pieniędzy, ale nie za dużo, bo poza kamerą na podczerwień doszło tutaj dobrze grające audio firmy Focal, elektryka klapy bagażnika i to tyle. Poza tym cenę samochodu podwyższyć można, wybierając skórę Nappa na fotelach z masażem, to kosztuje 10 tysięcy złotych, a panoramiczny dach to 5,5 tysiąca. Konfigurację taką jak testowa zgarnąć można też za 2630 zł netto miesięcznie w leasingu operacyjnym w ofercie partnera Wahacz TV firmy Carlis Polska. Taka rata możliwa jest przy 20% wpłacie własnej, czteroletnim okresie leasingu i wykupie końcowym 30%, a dodatkowo widzowie kanału mogą zgarnąć bonus w postaci darmowego podstawienia wybranego auta pod wskazany adres. Wystarczy w uwagach do zamówienia na stronie wpisać kod WAHACZFREE. Link do oferty na 508 i kod do skopiowania jest w opisie filmu. Decydując się na hybrydę plug-in, zawsze pod maską ląduje czterocylindrowy silnik benzynowy 1.6, który w przypadku testowanego wariantu mocy generuje samodzielnie 180 koni mechanicznych. Do tego dochodzi silnik elektryczny 110 koni i oba one napędzają wyłącznie przednią oś. Dostajemy też tutaj akumulatory 12,4 kWh, co nie jest jakąś ogromną wartością i faktycznie podczas jazdy w warunkach letnich w mieście zasięg, jaki można pokonać wyłącznie na prądzie, to skromne około 35-40 km, zatem jest to typowa hybryda do dojazdu z domu do pracy, optymalnie gdy oba te miejsca wyposażone są w dostępne dla samochodu gniazdka. Wtedy można podróżować wyłącznie w trybie elektrycznym, bo dzięki mocnemu silnikowi na prąd, o ile nie depcze się mocno gazu, to benzyna przy normalnej jeździe wcale się nie uruchamia. Po wyczerpaniu akumulatorów testowany wariant Peugeota 508 wypada traktować po prostu jako zwykłą hybrydę. Pod kątem dynamiki układ napędowy pozwala tak przyspieszyć od 0 do setki. A tak od 90 do 140 km na godzinę.
Osiągi samochodu są dobre i w pełni wystarczają do bezstresowej jazdy w różnych warunkach, chociaż też przyznam, że aż tak tej mocy tutaj nie czułem. Wynika to z charakterystyki układu hybrydowego, gdzie mamy dosyć tradycyjne rozwiązanie z silnikiem spalinowym i ośmiobiegową automatyczną skrzynią, która jest wspomagana przez elektryka. W zależności od prędkości to wsparcie jest bardziej albo mniej odczuwalne, ale czasami też nawet w podobnych okolicznościach auto albo dawało większy priorytet elektrykowi i jego szybkiej reakcji na wciskanie gazu, a czasami bardziej czekało na wkręcenie się benzyny na obroty. Całościowo jednak osiągi są ok, odpowiednia jest też tutaj płynność, bo skrzynia nie szarpie podczas normalnej jazdy i tylko czasami ostrzej przyspieszając w trybie sportowym czuło się zmiany biegów, ale mnie to nie dokuczało, no i też ten samochód po prostu nie zachęca do takiego podróżowania. Jeśli chodzi o spalanie, to w mieście przy pustych akumulatorach uzyskiwałem około 7-7,5 litra na 100 km. Na zwykłych drogach poza miastem wskazania komputera oscylowały wokół 5,5-6 litrów, na ekspresówkach wynosiły 6,5 litra, a przy prędkościach autostradowych 7,5-8 litrów. Wyniki zatem tutaj nie powalają i widać, że układ hybrydowy projektowany był tutaj, aby po prostu był często ładowany, bo w trybie zwykłej hybrydy benzyna wkracza do akcji dosyć szybko i spalanie jest jakie jest. A decydując się na ładowanie 508, można to robić korzystając z prądu zmiennego i kabla typu drugiego. Wtedy domyślnie auto przyjmuje moc 3,7 kW, a dopłacając 1800 zł dostaje się 7,4 kW. Biorąc pod uwagę rozmiary akumulatorów, mniejsza wartość jest tutaj wystarczająca, bo wtedy ładowanie do pełna i tak trwa około 3,5 godziny. Można też korzystać ze zwykłego gniazdka 230 V, ale wtedy według katalogu trzeba poświęcić na ładowanie około 8 godzin. Właściwości jezdne Peugeota 508 robią wciąż bardzo pozytywne wrażenie. Niska pozycja, obudowujące powiedzmy wnętrze i mała kierownica już same w sobie są fajne, a dochodzi do tego jeszcze przyjemnie bezpośredni układ kierowniczy, niestety połączony ze zbyt małym oporem stawianym przez kierownicę. Wciąż całość nie jest zbyt ostra, więc mogłem testówką bez pilnowania się podróżować, ale szkoda, że nie można siły wspomagania zmieniać, jakiś tryb indywidualny mocno by się tutaj przydał. Zawieszenie samochodu nie wychyla nadwozia przesadnie w zakrętach, ale wciąż jest ono dosyć miękko zestrojone i zapewnia całkiem niezły efekt tak zwanego płynięcia po drodze, którego oczekiwałbym od francuskiej limuzyny, więc jazda 508 jest całościowo naprawdę przyjemna. Jeszcze tylko wspomnę, że obecny test przypadł na okres bezdeszczowej pogody, więc nie miałem jak tego sprawdzić, ale w przeszłości jeżdżąc tym modelem przed liftingiem w deszczu mocno rozczarowały mnie hałasy dobiegające z okolic nadkoli. Może wraz z liftingiem producent to poprawił, ale głowy sobie za to nie dam uciąć i warto to sprawdzić, planując jazdę próbną.
Pilot do obsługi systemu dostępu bezkluczykowego to klasyczna Peugeotowa konstrukcja, trochę zbyt pękata moim zdaniem, ale za to bardzo solidne, sprawiająca wrażenie, wykonana z dobrej jakości czarnego plastiku z dekoracyjnymi srebrnymi elementami. Bez zmian pozostał również sposób wykończenia kabiny. W górnych częściach deski rozdzielczej czy drzwi mamy miękkie materiały o fakturze typowej dla Peugeotów, moim zdaniem ok. W wersji GT pojawia się też trochę imitacji włókna węglowego, podłokietniki są wykończone skórą i miękkie. Jeszcze w tych trochę niższych partiach mamy miękkie materiały. Tutaj boczki tunelu środkowego obszyte są skórą. To kiepsko wypada i się rysuje i łapie odciski palców ta fortepianowa czerń. To bym zmienił, ale poza tym dobór materiałów jest ok, też spasowanie jest solidne, nic tutaj nie wydaje niepożądanych dźwięków. O znacznie lepszej jakości możemy za to mówić w przypadku kamer, które w końcu zyskały poziom niezawstydzający samochodu na tej półce cenowej. Obecnie dostajemy bogaty w szczegóły i klarowny obraz, ale niestety też tylko symulację widoku 360 stopni, gdzie obszary boczne generowane są na podstawie nagrań z kamer przód-tył i ruchu pojazdu. Pomaga to na parkingach z liniami, ale trzeba pamiętać, że nie dostarcza obrazu w czasie rzeczywistym. Wciąż jednak kamery, nawet te dwie, mocno się przydają, bo widoczność w 508 nie jest zbyt dobra. To znaczy do przodu jest jeszcze ok, bo co prawda siedzi się nisko, ale poziomą maskę trochę widać, pod szybie też jest krótkie. Z tyłu robi się za to kiepsko, bo szyba jest mała i wysoko poprowadzona, za nią mamy jeszcze niewidoczny bagażnik, więc generalnie na niewiele się ona przydaje. Kamery są też pomocne ze względu na rozmiary auta, bo 475 cm długości i 186 cm szerokości po prostu wymagają większej uwagi podczas manewrowania. Na szczęście w Peugeocie 508 dostajemy niezbyt duży promień skrętu, no i też mała i lekko pracująca kierownica ułatwiają sprawę. Tył 508 poza kiepską widocznością oferuje również skromną ilość przestrzeni jak na limuzynę, bo gdy siadam za sobą, to na nogi mam taki minimalny tylko zapas, a gdy się bardziej wyprostuję, to moja głowa wbija się już pod sufitkę. Przy bardziej naturalnym ułożeniu ciała kontakt jest tylko taki symboliczny włosami, no ale wciąż jest on obecny. Tunel środkowy jest tutaj w niewielkim stopniu wystający. Tylna kanapa wyposażona jest tutaj w rozkładany podłokietnik. Bagażnik samochodu ma pojemność 487 litrów. Dostajemy tutaj niski próg załadunkowy, całościowo duży otwór, chociaż nie jakiś przesadnie szeroki. Są także regularne kształty. Po bokach z prawej strony mamy głośnik i haczyk, z lewej jest złącze 12 V, a pod podłogą w hybrydzie jest tylko niewielki schowek. Maksymalne zdolności ładunkowe samochodu to 1537 litrów z podłogą bez uskoku, lekko tylko unoszą się oparcia.
Podsumowując, Peugeot 508 po liftingu to samochód, który został wyraźnie poprawiony, bo ładniej wygląda i ma na pokładzie technologie bardziej pasujące do 2024 roku i cennika tego modelu. Niestety jego paleta silników wciąż część osób może zniechęcać do tego modelu, ale jeśli ktoś znajdzie w niej coś dla siebie, to dostanie stylowego, wygodnego sedana, który elegancją i właściwościami jezdnymi góruje nad podwyższonymi crossoverami. Osobiście polecałbym jednak przede wszystkim sprawdzić diesla, bo 508 i tak nie postrzegam za miejski twór, a kiedyś jeździłem tym autem z 1.5 Blue HDI i w trasy, jeśli ktoś nie ma ciśnienia na ostrą jazdę, był to rewelacyjny i oszczędny kompan. I to wszystko, co przygotowałem o nowym Peugeocie 508. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carlyle's Polska ich ofercie. Jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!